Boże, ktoś ma kotka na głowie! Stój, nie ruszaj się.
Stój z tym kotem! To jest Lejmajty? To jest Lejmajty!
To jest lejgajciochy.
O Boże, <laughs> jak ona wygląda.
Wiedziałem, że to Lejmajty. Lejmajty się z psitlaskiem zadaje i tak właśnie się dzieje.
<laughs> O nie, ona też jest chora. <laughs>
No, psitlaskoza, psitlaskoza. Tego nie wyleczysz.
Nieźle, nieźle. Tego nie wyleczysz.
Tego nie, tego nie pomalujesz.
Tego nie pomalujesz. To ja mele melenioniowe jest.
Czemu jest waiting for placers cztery na piętnaście? Nieważne.
No wejdźcie w regular, wejdźcie w regular.
E, female.
Już, telepnęło.
Dobra, chcę być...
Telepnęło.
Ja będę male, ja będę male.
Jestem też male.
Albo ja zrobię random, niech będzie śmiesznie. Zobaczymy.
Mmm,
No, nie mówię mojego
Moje...
your name is.
imienia. Nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie, bo chyba nie można.
Dobra. Ale ładne mam imię.
Można.
Mi się podoba moje imię.
A, z, z, o!
Um.
Dobra.
Dobra, dobra, ja już wiem, jaką mam rolę.
Co?
Nie mówcie swojej roli, to chyba o to chodzi. Musimy się skupić. Kto jest, kto jest moim bliźniakiem?
Ja jestem sprzątaczem.
A czy każdy ma swojego bliźniaka?
Ja to tylko sprzątam. <laughs> e, o nie, Ola, masz bliźniaka, czyli e, bliźniaki działają tak. E, czyli...
Ja wiem, przeczytałam! To jest do dupy.
A, dobra. No, ja, ja mam inną rolę, wam powiem.
Joe i Jojo, czyli Ola jest albo Joe, albo Jojo.
Nie. Ja nie, nie jestem żadnym z nich. A skąd ja mam wiedzieć, kto jest moim bliźniakiem?
Dobra, o co tu chodzi?
Dobra.
Nie wiem, może wygląda tak samo?
Słuchajcie, skupcie się.
Nie ma tu nikogo, kto tak wygląda.
Skupcie się, to będzie... To będzie creepy mózgowalone. Time ticks by... O co chodzi?
Nie wiem. <laughs> Myślałem, że wiesz, o co chodzi.
Nie, gram w to pierwszy raz. <laughs>
A, <laughs> okej.
Ale włosy mi wystają przez czapkę, to chyba jakiś tak źle. O nie, teraz wiecie, kim jestem.
Um,
Fuck, fuck, fuck. A nie, w sumie jest dużo osób takich. Uff.
jest dużo osób z czapką.
No, jesteś Danem.
E.
<laughs> I ta cisza potwierdziła to wszystko.
Nie, jest jeszcze Mason z czapką, Alicja jest z czapką, Joe jest z czapką.
<laughs>
O, część z nas zadecydowała, żeby pójść do, do łóżka, tak?
Um,
Okej.
No i nie mogłem decydować.
Nie, no teraz, że część z nas zadecydowała.
a jak się idzie... Jak się idzie do łóż...
O kurde.
I, i, a ja nie wiem, co to zrobi, ja nie wiem, co to zrobi.
O kurde.
Um,
Będzie grubo.
Ja idę do łóżka. Ja poszedłem do łóżka.
O nie, to jest czas dla mordercy, żeby grać.
um, Okej. Ja nic nie widzę.
No ja jestem w łóżku.
Ja chyba pójdę sobie do ogniska?
Kogo oceń... O nie.
Dobra.
Mamy kogoś tego?
Ja...
Wyskoczyło wam coś?
Nie.
Tak. Ja wybrałem już.
Nic mi nie wyskoczyło.
Nie wiem.
<laughs>
Um, kto jest moim bliźniakiem? A!
A!
<laughs> Dobra, dobra, to tylko światło.
Uuu! Ale skąd mamy wiedzieć, kto, kto jest tego, skoro nic nie widzieliśmy?
O Jezu.
Nie wiem.
No ktoś zginął.
Dlaczego tu są w ogóle takie porąbane obrazy?
Czemu są z... Czemu są zwłoki w zlewie?
Co?
Dobra, wychodzę stąd.
A ich nie było wcześniej jak coś. Fuck. I widzicie, to jest czyjaś czapka z głowa, to jest czyjaś, to jest czyjaś głowa. To jest któraś z nas głowa.
Um.
O nie.
Dan! Widzicie, to nie ja, ja nie byłem Danem.
No ja też nie...
Ty zabiłeś Dana!
Nie.
Um.
O.
Okej, dobra. A co jest tu?
<laughs>
Mm.
Okej, jeszcze gorzej, okej. A tu?
Mm.
Okej, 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 mi się nie podoba.
Bawmy się.
Nie.
Kurde.
E, ten dom jest... Nie podoba mi się ten dom. Tam jest, są jeszcze drzwi.
O, jest, jest jakiś in investigator będzie nam mówił, co się stało. Dobra. Joe!
Joe!
Co?
Ale on myśli, on myśli, że to jest Joe.
O.
Tak, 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 on myśli, że to jest Joe.
Believe.
Hmm.
O.
Hmm.
W sumie to
Who's the
Oh fuck.
wyglądam trochę jak Ysi X D.
Muffin Man?
Who's the Muffin Man?
<laughs>
Ale ja ci powiem, na kogo głosować, dobra?
Dobra, dobra, dobra.
Ja ci powiem, na kogo głosować.
Dobra. Ej, o ile, o ile,
Uuuu!
Czyli kto jest mordercą?
Jakieś głosowanie leci.
o ile będzie, o ile będzie mi dane zagłosować, bo na razie mi nic nie wyskoczyło. Boże, jaką ja mam piękną bluzkę.
No, możemy się zebrać raz, możemy zebrać się raz.
A! Okej, czyli chodzi o to, że jeśli trafiliśmy i zabijemy mordercę, to wygrywamy, ale możemy też zabić kogoś przez przypadek i wtedy morderca ma jeszcze jedną noc.
Dobra, jest tak, jest info, że niby Joe, ale ja w to nie wierzę.
Na kogo? No ja też jakoś nie wierzę.
Znaczy, na chwilę obecną, na chwilę obecną to jest takie raczej, że nikt nie za bardzo mógł widzieć.
Dobra, weźmy, ja, ja Marleya zabijam. Ja głosuję na Marleya.
Ja nie, nic nie kliknęłam.
Według mnie jest podejrzany.
Ja nic nie kliknęłam.
Według mnie jest podejrzany Marley.
Poczekaj, jeszcze nic nie wyskoczyło, Ola.
A to jest Marley, to jest dziewczyna. No to ona jest podejrzana, bo ma okulary.
Myślisz?
Jezu.
O, kto myśli? E, ja tam głosuję na Austina.
A mi wyskoczyło, ja nie, klik, nie kliknęłam, ja się za długo zastanawiałam.
Ja głosuję na
<gasps>
To jest, kto jest według nich?
Austina, on mi nie pasuje.
To jest według nich mordercą. <gasps> Nie, nie Joe, ja jestem pewien, że to nie Joe!
O, <laughs> grubo.
No! <laughs> Joe napisał no!
No! The conclusion is die! <laughs>
Co?
On, on, nie wiem, co się z nim teraz stanie.
Ja nie mam pojęcia, chyba go zabijemy.
W sensie kto?
Kogo? Czekaj, kogo, kogo zabijamy?
No, Joe!
Joe, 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 Joe.
O Jezu, Joe, Joe.
Stoi na środku.
O nie! Incorrect!
Hmm.
Ale sko- ale, no dobra, ale jak, ale jak potwierdzili?
I'm so sorry, Joe.
Teraz co się z Joe dzieje?
Umarła! Nie ma, zniknęła!
Aha, został usunięty z domu.
Tak! Fuck!
O kurde.
Fuck, co myśmy odwalili?
Ale mi na przykład nie wyskoczyło do głosowania, czyli ktoś, ktoś jest, kto musi głosować ostatecznie jakby chyba.
Nie, ja zagłosowałem na kogoś innego całkiem. Ja zagłosowałem na e, Marley.
Ale nie, drugi raz, drugi raz, nie, mi nie wyskoczyło drugi raz na przykład.
No mi też nic nie wyskoczyło.
Było, że, było, że Joe jest podejrzana, ale jak głosuje dom? I ja nie miałem na przykład głosu.
A ja miałem, bo jestem kimś.
A, ty miałeś na przykład, a widzisz.
<laughs> Dobra, idę e, do łóżka.
O nie. Dobra, obserwujmy, obserwujmy.
Do łóżka. Siema.
Ja tu zostaję.
Ja też tu zostaję.
Ja nie wiem.
Słabo.
Ja mam wrażenie, że w grupie raźniej, tak? Że nic mi się nie stanie, jak będzie tyle ludzi tutaj. Tak się czuję. <laughs>
O nie.
Dobra.
O, ktoś zniknął! Ktoś właśnie zniknął! Ej, a teraz zauważyłam, że jak jest ciemno, to nie widać imion nikogo. Hmm.
No.
Tak. Dobra, patrzymy, kto się pojawi ewentualnie. Ale skąd mamy wiedzieć kto?
Dobra.
Czemu ktoś jest za lodówką? Alo! A co, co to jest tu w rogu?
Ale sk- ale... No nie mogę głosować.
Ja też nic nie mam. Ktoś zniknął!
Ale dla mnie to jest pytanie... Dla, dla mnie to jest pytanie, skąd mamy głosować, skoro... Skoro nie wiemy, kto jak wygląda.
<laughs>
To jest tak,
To jest
A
jakbyśmy musieli
Mateusz na
jak e,
pamiętać.
pewno!
każdy ma, nie, każdy ma inne głosowania, pamiętajcie, bo są różne role w domu.
Okej, dobra, dobra. Ja jestem... O! O! Ja mam napisane, kto jest moim... O Jezu!
No tak. No tak, bliźniaki mają napisane, kto jest czyim bliźniak.
Geniusz.
Ja wcześniej tego nie widziałam!
Kto, kto umarł? Kto umarł? Kto umarł?
Nie mam pojęcia.
Tu gdzieś? Tu gdzieś idą.
Gdzie idą?
Ja idę za moim...
Ktoś umarł! Rzeczywiście leży!
A, nic nie widzę, widzę wszystkich.
Jojo! Jojo nie żyje! Jojo nie żyje, Boże, taka jest taka creepy.
O.
W sam, samym tym, że po prostu nie wiesz, co się dzieje. Jest takie...
O kurde.
Co chwilę jest noc i w tym momencie ktoś zabija i nie jeszcze tym przypadkiem.
No bo musisz, musi, to jest najgorsze, że my musimy pamiętać, kto jak wygląda, kto jak się nazywa, nie?
Tak, ale super jest to, nie mówimy nigdy sobie, jak to nagrywamy, kto jest kim, bo to jest wtedy ciekawsze o wiele.
Ja, ja jestem przerażona.
Kurde.
Ja tak samo.
Austin! O, o.
Austin, w sumie, ej, Austin to był twój traf wcześniejszy.
O kurde.
A ja po prostu sobie tutaj um, postoję, popatrzę, co się dzieje. Ja jestem przerażona tą całą sytuacją.
Grubo. Ale najgorsze jest to, że najgorsze jest to, że, że tego, że my musimy zapamiętywać te imiona, bo
Nie stój mi na głowie.
No.
pamiętać imiona.
A według was kto jest? Ja cały czas sobie, że Marley.
Marley? Kim jest Marley?
Tak,
A,
Nie.
Marley to jest ta, ta ciemniejsza.
ta, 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 ta. Mm.
O,
Ale Austin się w ogóle nie broni. Widzisz?
o, ja nie wiem kto, ja nie wiem kto. <laughs> Ja nie potrafię.
Hmm. O, głosowanko.
Mm.
Nie podoba mi się imię Kiss, więc Kiss.
O!
Ja Marley.
Kiss, Kiss, Kiss właśnie nie powinien być, bo Kiss stał na łóżku, więc Kissa jakbym był, w, w ogóle jakbym go wyrzucił ze strefy podejrzanych.
Nie wiem.
Ale co? Kiss?
Nie podoba mi się jego imię.
Bo jak stał na łóżku, skoro był, skoro był sam,
Kiss był sam w łóżku, więc jego w ogóle nie podejrzewam.
no to właśnie, to mo możliwe, że typo się gdzieś ten.
Nie, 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 bo sprawdzałem.
Czaję.
Więc ki Kisa bym w ogóle wywalił.
Hmm.
Kisa bym w ogóle wywalił ze strefy podejrzanych. Jeśli chodzi o to.
Nie lubię zabawy w detektywa. <laughs>
O, wierzą, że Austin jest! Co?
No czemu oni zawsze tylko na tego, kto powie informator? Przecież to może być fake instant.
No tak.
Ale to może być po prostu ran- to może być random taki ktoś, że a, nie wiem co wybrać, jeps.
The conclusion is...
No, no, no,
Uwaga, on
Uwaga.
no.
nie będzie, nie będzie, na sto
Nie będzie, coś czuję.
Nie, nie będzie, nie.
procent.
Nie ma opcji. No mów! No mów!
Mów! Jezu, ja nienawidzę tej niepewności.
No. In
Incorrect!
No nie.
incorrect, o Boże.
No Boże, mówiłem! Ja coś czuję, że Marley.
O kurde, będzie grubo.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Nie wiem. Dobra, teraz będę, okej, będę śledzić ludzi, obserwować, będę bardziej, wiecie, patrzyła. Kto tam właśnie wszedł do pokoju? Halo, widziałam to.
Co?
No, noc się robi, noc się robi.
Ktoś wszedł do pokoju. No, no, Kiss, Kiss, widzę co, co, co Kiss, widzę cię i Jackson.
Ludzie piszą, że Alex.
Alex?
No.
Ja, ja jestem cały czas za Marley. W sensie, coś czuję, że Marley zabił.
A, ktoś napisał, że Alex jest, a Alex napisał, że no, tutaj Mason jest trochę za cicho. Mm.
Hmm.
Hmm.
Nie wiadomo, kurde, to jest najgorsze!
Skupcie się, skupcie się na dwóch, trzech osobach, których zapamiętacie wygląd i nick. Jak ktoś zniknie, to instant wiemy, że to on. Bo znika jedna znika morderca i jedna osoba.
Dobra, dobra, dobra.
Ja mam obok siebie trzy osoby
Hmm.
Ja mam obok siebie też trzy osoby.
i obok mnie nikt nie zniknął.
Też nie.
Kurde, Felek.
Też nie. Obok mnie cały czas są.
Hmm. Hmm.
E, Jackson gdzieś zniknął.
Kurde.
O! Co? Co się stało? Um, właśnie chyba zostałam zabita, wiecie?
Ktoś został przybity do sufitu!
Widzę.
What the fuck?
E, to, to był mój, mój bliźniak.
Tak?
Twój, bliź- twój bliźniak zginął?
Tak.
Ale kurde, my nie wiemy, kto jest. Ale czy jak bliźniak zginie, to też giniesz?
Tak.
O.
Też ginę.
Co?
Tak, tak, było napisane, że jeśli, że jak gram bliźniakiem, jeśli mój bliźniak...
A ty gdzie jesteś? O, tu, przez okno!
Gdzie?
Tak?
Ja nie wiem. Tak, no to, to ja tam jestem, halo.
John!
Nie wiem, mnie od razu przerzuciło na jedną osobę jako spektatora, nie wiem, on był blisko mnie i mi się nie podoba to <laughs> na razie.
Ty byłaś Alicją, tak?
Alicja has also died.
Tak, byłam Alicją, tak.
Alicja.
Ja. Ale możesz to
Hmm.
Nie wiem, jak dla mnie cały czas Marley.
spektatować potem?
No, ja teraz spektatuję, tak, od razu mnie przerzuciło na kogoś, na osobę, która była najbliżej mnie.
Marley jest... Mar Marley, Marley.
Dla mnie, dla mnie, mam, ja na razie mam, ja, mi się, mi się Alex nie podoba i mi się nie podoba Ash.
Mi się Alex nie podoba, mi się Alex nie podoba. Mi się Alex bardzo nie podoba, bo on był jedyną osobą obok mnie i mojego bliźniaka.
Ash! Ash!
O.
Mi się Alex nie podoba, on był obok mnie i mojego bliźniaka.
Nie wiem, kto jest.
I ktoś jeszcze.
Hmm.
Ja jestem za Marley. Coś czuję, że Marley. O Boże, nie mogę.
<laughs> Jezu, jakie napięcie.
Ogólnie nawet jak, jakbym miał teraz stawiać, to stawiałbym, że Mateusz to albo Alex, albo Ash.
Mateusz?
Nie wiem.
Tak.
Nie wiem, ale według mnie, według mnie win, winna jest Marley.
Co?
Nie, ja wiem kto, ja wiem kim jest Mateusz.
A, ty wiesz, kim jest Mateusz, dobra, dobra.
Wiem kim jest Mateusz.
Ale ja się uśmiecham tam to przez to okno.
Bo Mateusz jako jedyny powiedział, że idzie spać. Mateusz jest kisem.
Hmm.
Jak ci idzie spać?
No bo postaci...
A, mamy zaselektować, kto jest tym. Dobra, Marley. Według mnie Marley.
Ja mówię, że to Alex. Ja mówię, że to Alex.
Więc nie będę głosował na Mateusza, bo Mateusz wiem, że był sam kis.
Przepraszam, Mateusz, nie wiedziałam, nie, nie po... przepraszam, że mi się nie podoba twoje imię. <laughs> Po prostu pierwszy raz je widzę.
A ja, ja nie jestem Kiss!
<laughs> To kim ty jesteś?
<laughs> Nie powiem, kim jestem.
On troluje, on po prostu tak, żeby nie, nie, nie dowiedzieć się, Ola, i tyle.
Mówiłeś najpierw, że jestem Ash, potem Alex, potem Austin. Już nie wiem, kim jestem. Serio, za chwilę sam się zgubię.
Nie, bo, nie, bo, bo tak rzuciłem. Na pewno nie jesteś Marli, bo ją obwiniasz cały czas. Yy...
Marley to jest sto procent według mnie. Ash? Jak to Ash?
O.
Ash nie jest mordercą! Marley jest! Chociaż, kto stał najbliżej?
Alex jest.
O... Alex? Który to jest Alex?
A obok mnie i mojego bliźniaka stał Alex i jeszcze jedna osoba i chyba Mason?
Alex.
Tak, to był twój brat.
No ja niewinny.
A ja jestem
<laughs>
Ale wiesz co?
przekonana, że obok mnie stał Mason i Alex.
To jest, to jest, to jest randomowe, bo ja nawet nie wiem, kiedy ty zniknęłaś, nie?
Od razu jak mój ten zniknął. I obok...
Ale, ale wy staliście obok siebie, Ola.
Spójrzcie. No nie, aż walili. Uuu, skoki.
Ale było, że, o, że trafne, czy nie?
Nie.
Nie, incorrect.
Słuchajcie, obok mnie i mojego bliźniaka stał
Ale będzie dupa.
Jackson tam po stole chodzi, ja pierdzielę.
Mason, Mason i Alex.
Jackson po stole chodzi.
Alex od początku wszystkim nie pasuje, kurde. A dlaczego ci Marli nie pasuje?
Mi? Bo jako jedyna chyba osoba nic nie napisała. I cały czas, y, jak jest noc, to o, sobie biega.
Ale ludzie nie muszą pisać, na przykład koleś jeden chodzi i pisze po polsku cały czas. Więc wiesz, to jest takie, grasz w grę, gdzie w sumie powinieneś używać angielskiego, ale ludzie piszą, no czemu, czemu na mnie głosujecie?
Nie wiem, ale mnie... <laughs> Bawi mnie Jackson.
I tak ja wszyscy mają takie, co on pisze?
Ej, widzicie, widzicie Jacksona? Widzicie Jacksona, że on co chwilę skacze po stole i tak tu, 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 tu.
Hmm.
No, no i pojawia się noc.
A, zniknął gdzieś Jackson.
Robi się noc.
Jackson gdzieś zniknął.
Marli zniknęła! Marli zniknęła!
Wiedziałem.
Marli zniknęła!
Wiedziałem. Mówiłem, że Marley jest.
Marli zniknęła! Zos- zniknęła Marli. Ja głosuję na Marli.
Ale co ty, miałeś zaznaczyć, kto jest mordercą? Przeczytałeś, na co masz zagłosować?
Ona nie zniknęła, ja ją widzę, ja ją mogę spektatować, halo.
O nie. O nie. O nie.
O nie.
Krystian zginął? Halo?
Kto nie żyje?
O!
Ech.
O!
Tak, to byłem ja.
Ale gdzie ty, gdzie ty?
Hmm.
Do pokoju musisz wejść, tego najbardziej z prawej. Tak nad zwłokami przy suficie.
A, dobra.
Dobra, wiecie co? Mi też Marlin nie pasuje jednak.
Uuu, ty byłeś tym! Jak on się nazywał?
A ty byłeś Aleksem.
Mason.
Dobra, <laughs> Mali jest!
Marley, Marley zniknęła, ale, ale dla mnie to było dziwne, bo ja tak stoję, ona z...
Marlin! Ona nie zniknęła, ona pod ścianą stała.
Ona zniknęła.
Ona sta- ja, Krystian, spektatuję, ona stanęła sobie pod ścianą pod obrazem z klaunem.
Ogólnie ja byłem inwes- investigatorem, więc to ja podrzucałem takie randomowe te...
O, pięknie, pięknie.
No, nieźle.
Ale wiesz, cho- chodzi o to, że stoisz na środku i masz randomowe osoby, których imion nie pamiętasz i, i masz wybrać kto. No takie... Skąd mam wiedzieć?
Nie mam pojęcia. Uff.
Dobra. Ja jestem, że to Merli. Od początku.
Ja, ja uważam, że to Marley.
Dobra, ale skoro was nie ma, to ja jestem Kiss. Tak, ja jestem Kiss.
No to dobrze mówiłem.
No, ale najpierw mówiłeś inaczej. Ja cały czas chciałem grać. Jestem Kiss i ja, ja jestem Muffin Man.
Nie, bo ty, bo wiesz co, wiesz co, wiesz co mi powiedziało?
Ja Jacksonowi w kółko dawałem muffinki.
Wiesz co mi powiedziało? W pewnym momencie powiedziałeś, dobra, to ja idę spać. I ja wchodzę do pokoju i Kiss stoi na łóżku i takie, a dobra, randomowo. I wychodzę. Po czym wchodzę z powrotem, jak ludzie już poznikali i ty dalej tam stoisz. I takie, dobra, to nie jesteś ty, nie?
Mhm. Dobra, ja głosuję, że morderem jest Marley. To już musi być Marley. Ja tak od początku czuję, że to Marley.
Została was piątka.
No. Co a Ania robi na krześle, halo?
Ale, ale dobra, ale na jakiej podstawie, kto mówi, ale na jakiej podstawie, ale na jakiej podstawie to jest?
Ja chciałem, żeby na mnie zagłosowali, żeby było, że incorrect.
Mówią, ty jesteś mordercą, mówi, no dobra, to byłem ja. Takie,
<laughs>
no jak, jak to ma działać?
Dobra, zobaczymy.
Ja chyba na razie zginąłem najgorszą śmiercią.
No.
E, ja jestem za oknem.
No ale ty wisisz, nie wiadomo, co się z tobą stało.
<laughs> Ja pierdzielę, ale ta gra jest super.
A gościu w...
O,
Ta gra jest
A gościu w, w
uwaga!
super.
zlewie?
Kiss! <laughs>
Co? Co? Jestem Muffin Manem! Dobra.
Jaki plot twist! <laughs>
Nieźle. Nieźle.
Bo ty, bo ty nic nie piszesz, Mateusz, może to dlatego, nie wiem.
Ale ja też nic nie pisałam.
The conclusion is... No to po tobie, Mateusz.
Incorrect, incorrect. Ja jestem Muffin Man. Ja muffinki tylko dawałem. Osobom. I dawałem w kółko Ja- Ja- Jacksonowi. Incorrect.
Ale co to jest Muffin Man? Co, co to robi?
Eee, nie wiem, jak to działa dokładnie, ale mogę dać komuś raz na noc, mogę dać komuś muffinkę, chyba go chroni.
No i mi nie dałeś.
Ja dawałem Jacksonowi. Goodbye, bro.
Zostałeś wywalony. Dobra, zobaczmy, jak to się potoczy dalej.
No właśnie, ja pierdzielę!
Ja tą Marley cały czas spektatuję, nie?
Ja, no ja od początku mówię, że to jest Marley. Nie, tak mi nie pasuje. Po prostu cały czas się cicho.
U mnie to ona... U, ja uważam, że ona zniknęła. Że ona zniknęła po prostu.
Ale to co, ja zobaczę, jak ona zniknie? Czy ja nie rozumiem, jak to się stanie?
E, jak będziesz kogoś... Możesz ją obserwować chyba.
No ja ją obserwuję.
Tak mi się wydaje.
Ja pierdzielę.
Żadne z nas nie przeżyło.
Co nie?
A, ale ta gra jest super!
O.
Boże, jaka ta gra jest super!
Ale, ale się zdziwię, jak to będzie Annie albo Jackson, bo oni praktycznie nic nie piszą.
Tak, tak. Ale nie, najbardziej by mnie zdziwił e, ten. Alex w kółko pisze, to jest w sumie takie też podejrzane, że tak <gasps> czajcie, coś tam i tak dalej, cały czas.
Takie, ja nie, to nie jestem ja, ona tutaj znika czy coś. O dobra.
Ona, ona idzie sobie pod okno.
Ona się, tak, ona idzie pod okno. Nikt
No i ona tak zawsze.
Ona ogląda ciebie, Ola.
nie zniknął. Nikt nie zniknął, patrzcie, nikt nie zniknął.
E, Jason poszedł do łazienki, czy tam do czegoś.
Tak, ale Jason poszedł do łazienki przez to, że... Mi się zdaje, że nikt nie znika z morderców, tylko znika ofiara i o to chodzi. Że jest ciemno i że wy tego nie widzicie, czajcie?
A. Hmm.
Mówisz?
Hmm.
Bo Jason jest w łazience. Jackson, sorry. Annie podeszła od Jacksona tak dziwnie. No dobra, no nie wiem, oni muszą jakoś wybrać chyba. Wszyscy stoją, wszyscy stoją.
Ani sobie przy...
To jest, to jest czas dla mordercy, jak to się... O, zniknęła Marley, widzicie?
<gasps> Nie żyje! Marley nie żyje!
Nie żyje.
Jest na piekarniku!
A nie żyje.
Na piekarniku się pali! <laughs> Jakie to jest posrane! Dobra, czyli mój trop był zły.
Yeah.
Okej.
Mój trop był zły.
Okay. E, smacznego.
Marley!
Ona już... A...
To jest Annie chyba, bo ona tak patrzy pierwsza, tak Marley, co się stało? <laughs> It was you!
Ale Alex tak samo re, ten reaguje.
Nie wiem, nie wiem. Mi? <laughs> Ale to jest super, taki roleplay. Wszyscy coś tam robią, gadają.
Jezus Maria.
Yeah.
Ja to jestem naprawdę ciekawa, kto to będzie. No to już tylko trójka została.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra, te, teraz. Kogo teraz obstawiacie?
Ja... Yy...
Ja wracam z powrotem do Alexa.
Kurde. Ja wracam do Eni. Znaczy ja idę na Eni. No ja myślałem, że to Marley od początku.
Zaczynam podejrzewać Annie.
Ja wracam z powrotem do Alexa, nie wiem czemu. Mój imiennik. <laughs>
<laughs> Aleksander. Aleksander.
A może to Aleksandra?
O. <gasps> Plot twist.
Nie no, naprawdę, jest, jest, jestem ciekawa. No proszę, proszę, proszę. No chcę już wiedzieć, chcę już teraz wiedzieć.
O nie, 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 to, to może być, to może być Alex, bo on namawiał Jacksona, żeby na nią zagłosować. Zagłosujmy na nią, pozbędziemy się jej, bo inaczej przegramy. To jest takie...
Tak.
No nie podoba mi się, nie podoba mi się.
Kurde.
<laughs>
On nawet tak wygląda creepy, nie?
No tak, no zobacz, ten uśmieszek, czemu on ma opaskę?
Ten Alex.
Halo?
A jak się przekonują, patrzcie, cały czas przekonywanie, że ty jesteś mordercą. Nie, ty! To ty zabiłaś yy, Marley.
O kurde, zobaczymy, co wybiorą.
Okej, okej. Um, ja to jestem ciekawa, gdzie...
Zobaczymy, co... Nie, to chodzi o to, co Jackson wybierze, bo Annie głosuje na Alexa, Alex głosuje na Annie.
Jeśli, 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 jeśli Jackson jest mordercą, to oni mają tak przekopane, bo Jackson się w ogóle nie odzywa.
Tak, tak, prawda.
Jeśli to jest naj, najlepsza możliwa sytuacja. Jackson w ogóle ma w to wywalone. Oni się kłócą między sobą, kto jest mordercą, nie?
Tak, tak.
No.
A Jackson na przykład jest mordercą i ma, i ma, i
On, on ma mafinkę.
No ode mnie, ode mnie ma.
ma bekę.
A nie mogłeś na siebie zagłosować z Muffinkiem?
Nie mogłem. Musiałem na kogoś.
No.
Mm.
Alex is the murder!
Tak, czyli Jackson stwierdził, że to Alex. Czyli to taka podwójna psychologia.
No.
I kto będzie? Uwaga, czy Alex? The conclusion is...
This conclusion is...
Ja myślę, że to jest Alex.
Kurde, nie mogę, jakie emocje! Ja... Nie mówcie, że to nie, bo... O, o kurde, ale to będzie plot twist, jak on nie jest.
No dawaj, dawaj, dawaj. Tak!
Correct!
No
Correct!
On był mordercą
A!
mówiłam, że to Alex!
cały czas! Cały czas Alex był mordercą!
Mówiłam wam, że to on!
Ja...
No nie!
O kurde.
Ja... Za bardzo próbował przekonać, za bardzo próbował przekonać, że to jest wina po stronie Eni.
Tak.
On na wszystkich zganiał, cały czas pisał.
Ja.
Wow, ale super ten typ jest!
Ale ograne.
Wow.
Ale ten typ jest super. Musimy się bardziej w tego roleplaya wczuć następnym razem, ale super.
Tak, tak, następnym razem musimy... Tak, ja po prostu nie ogarniałam, co tu się dzieje.
Tak, tak. Na następny raz będzie jeszcze lepiej, bo to jest zajebisty typ po prostu. Wow.
Wywaliło go.
Super.
<laughs> Koniec.
No i możemy wyjść z domu.
Koniec! <laughs>
Woo!
Wow, to było zajebiste po prostu. Ja nie wiem, co powiedzieć. Na następny raz się bardziej przygotujemy i tyle.
No tak.
Ola, twoja twarz jest w sto czterdzieści cztery p.
<laughs> E, nie patrz na nią.